Cześć, tu znowu Pacior i w dzisiejszym odcinku, jak każdy dobrze wie, jest nowy tryb od zera do milionera. Dzisiaj sobie w niego zagramy. Dwie lub trzy rundki. Be nie uzupełniam oddziału. Teraz na, na chwilę was wyłączę. Jesteście już wyłączeni. Okej. Napiszcie w komentarzach, czy ten tryb wam się podoba, czy może nie. Bo mi się on bardzo podoba. Najbardziej mi się po podoba, że mogę zagrać Famasem i Augiem, no i Spazem i wolną pompą, tak. To jest najlepsze, co w życiu spotkało każdego gracza, który grał w Fortnite'a. W tym trybie to jest właśnie najlepszy. Dobra. I gierka nam się wczytuje. No i zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Dzisiaj za oknem jest ładny, słoneczny dzień. A więc pora sobie napsuć krwi, jak napadnie na mnie czterech. A ja nawet nie będę miał pewnie pompy żadnej. Jeju, trzeba to ściszyć. Już wam to ściszam, widzowie. Nie musicie się martwić. Dobra. Jest gites. Ale obrzydliwy skin. Dobra, widzowie, przez to, że nagrywam, i się trochę będzie bagować. I wam też. A więc dlatego damy na niską. Wam to przecież chyba nie przeszkadza. Dobra. No to tak, polecimy sobie, mi się wydaje, że na punkt zerowy. Bo tam nawet na oddziałach powinny być boty. Miejmy nadzieję, że taki będzie. Bo ja nie mam ochoty sobie lecieć na słonę, gdzie napadnie na mnie ośmiu, bo dwa teamy. I wszyscy się będziemy lać, a ja będę jeden. Wolałbym takich rzeczy unikać. Ja zawsze wlatuję do tego punktu, jak lecę tam do tej dziury. No bo to jest po prostu... Może więcej czasu wam to zajmie niż normalne zlecenie, no ale zawsze czterdzieści osiem kewa, nie? No wiadomo, że boty. Dobra, mam pompę. Co to było? Chłop mi dał takiego spama, że ja nie wiem.
Nie, to chyba nie jest bot. Ale jak on tak szybko zleciał? Dobra, gram jeszcze raz. <laughs> Ale jaja. Chłop mi dał spama w heada pe- pewnie z pięćset razy, a ja nawet nie wiedziałem, o co chodzi. Tam ja sobie mm, przyszedłem obok niego. Jak już wziąłem pompę, to zaczął we mnie y, nawalać ich wszystkimi chyba strzałami trafił. Chyba ani żadnego nie spudłował. Aimbot. Aimbot, widzowie. Dziwny jakiś chłop był. Ale dobra. Lecimy z kolejną rundą. No i oczywiście już Pacior wie, że na punkt zerowy na oddziałach się nie leci, bo trafi się takie coś, takie gówno, co przed chwilą mi się trafiło i po prostu y, się nie obejrzysz, a już będziesz nie żył od P M A. Jak P M, pff, kurde, tak nie trafia, a chłop mi dał y, takie coś, że masakra, nie? Już wiemy, jaki będzie opi-, jaki będzie tytuł tego filmu. Jak zgadniecie, jesteście mistrzami. No dobra. Teraz lecimy sobie na... Na, na, na. A, chyba sobie polecę na sklepową. Tak, sklepowa jest w dobrym miejscu, będę miał dobry landing. I miejmy nadzieję, że tam nie będzie takiego człowieka dziwnego. Bo to na serio nie było normalne. Chyba nawet najlepszy pad na świecie by takiego czegoś nie zrobił. Nikt nie wie, co to miało być. Bo ja na pewno nie wiem. To było chore. Chore. Ale dobra. To jest fajny tryb, bo jest wolna pompa jako jedyna pompa w tym trybie. No i też nie ma tak, że komuś się nag- nagle wylosuje yy, jakiś skar, tak? Oj, ziomuś, ziomuś. Było nie zadzierać. Dobra, na tej chacie jego teammate'a nie ma. Ej. Gościu. Mu się chyba nudzi. Ale jestem toksik.
A! Jezu, ja myślałem, że on serio nie gra. No nie. Karma, no widzowie, no. Dlaczego? Karma, karma, no. Totalna karma. Masakra. Dobra, widzowie, już jestem, bo to jest jakaś patola. <laughs> Ale to... W sumie należało mi się. Ale bym miał szczęście, jakby ten, ym, jakby ten chłopca miał tą wolną i mnie zabił, jakby on nie grał. Jezu. To by była bajka. Nie no, widzowie, ja, ja nie jestem zły, bo mi się w sumie należało. Nie wiem, co mi y, wpadło do głowy, żeby takie coś odwalić. Nie starczyło mi maca. <laughs> Dobra. Na zakątku tu nigdy nikogo nie ma, a więc lecę na zakątek. To będzie dobry wybór. W ogóle zobaczę, ile już się nagrywa. osiem minut. Mamy jeszcze dobre dziesięć minut. A więc na luzie. Na luzie. Jak się okaże, że na tym trybie zrobię wina, to ja chyba wejdę pod stół, nie? I zacznę szczekać. Bo to jest raczej nierealne. Samemu na oddziałach. O to jeszcze tam, ale na tym trybie. Jak chłopy będą, jak chłop będzie miał osiem fragów i będzie miał złotego spaza, tak? Ja będę miał dwa fragi i będę miał niebieską wolną. No to wiecie, co mogę sobie zrobić. W, w, du-, w dupala się cmoknąć tylko mogę. Mam pompę. Okej. Dobra, czyli na zakątku mogę przetrwać. Ale jak wyjdę, mogę już tak łatwo nie przetrwać. Okej. Bardzo fajnie, że splasza dostałem. Okej. Jest! Famas. Napiszcie w komentarzach, co wolicie, M K czy Famas. Bo ja szczerze wolę Famas. Nie wiem dlaczego.
I gdzie jest ta skrzynka? No to już tutaj jest koniec. Aha, do góry. No to lecimy do góry. Oj. Tu się strzelałem. Strzelali. Dobra. Jeden leży. Dobra, drugi leży. Tu jest jeszcze ktoś. On jest chyba najlepszy. Jest! Co ja robię tu? Dobrze! Ale że Pacior tak potrafi, to nawet ja nie wiedziałem. Dobra. Co się stało? Porobiłem trzech, a ten ostatni to było już grubo z nim. Ja już myślałem, że to, to jest koniec, nie? A gra mi powiedziała, nie, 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 jeszcze musisz pożyć. Ale ja mam pieruńskie szczęście. Tam ktoś jeszcze jest. No dlaczego mi się nie wyciąga? No klikam. Dobra, dziwna jest ta gra. W sumie ona zawsze była dziwna. Czasami to nawet pompa ludziom nie strzelała. Dobra, mam zielone eku. A ja lubię mieć zielony ekwipunek. A na zlewie się tam strzelają. O, tu ktoś jest chyba do góry. Czy na dole? Tam. Na rzece. Chyba tam. Oj, oj, oj. Ciemno jest, nic nie widzę. Jeszcze mi się słońce odbija od ekranu.
Na dole ktoś jest? Dobra, ten typ też jest jakiś dziwny. Co jest? Dobra, takiej akcji to ja jeszcze chyba nie miałem. Tak mu ładnie trafić z famas. Tak ładniusio. No nie tu. Płaszczuś. Szczelinka. No i znów mi się nie chce, dobra. Płaszczusia biorę. Szczelinkę w sumie też. Wszystko biorę. Biorę co dają. Nie, nie, ja się rozwalę. Nie. Aha, jego itemy już odpłynęły mi. Ja nie wiesz. Lecimy szukać itemów. Bo on się tam czołgał. Gdzieś. Wypłyń z tej wody. Chyba w krzaku on się czołgał, wiecie? Mamy niebieskiego P M a. W sumie wolałbym mieć niebieską wolną. Ale P M też jest spoczko. Nie będę narzekał. Ty, tu go nie ma. A w tym drugim krzaku może. Ej, gdzie on był? Dobra, ja nie wiem. Najważniejsze, że go zabiliśmy. Tam ktoś sobie biegnie. Dobra. No nara. Wolałem z nim nie walczyć, wiecie widzowie? Bo wolę już ten. No już nie zrobić tego fraga, bo miałem szansę, miałem szansę. Wolę już nie zrobić tego fraga, niż żebyście mieli nudny odcinek, gdzie co chwilę ginę.
To jest zlutowane. Szkoda, że tylko jedna pota tu była. Ale tu może być jakieś leczonko. Na stacji. O, jest. Pudełko z owocami. O, no i kokos. W sumie nie wiem, po co ja to piję. Jestem ciekawy, gdzie ten typ poszedł. Co się z nim biłem. Czy on tam jest? Ja nie wiem, czy mi się wydawało, czy on się tam na chwilę wychylił. Nie, chyba mam już jakąś schizę. A czekajcie, widzę. Kurde. Okej. Musiałem rzecz załatwić na drugim monitorze. Biją się. To byłby grzech, jakbym się nie wbił na trzeciego. Tylko najpierw muszę się skapnąć, gdzie oni się biją. Dobra. Tam. Dobra, riftował się. Ajajaj. Dobra, ja biorę kryształy i też lecę do strefy, no bo kurde, jednak jest on trochę daleko. Aha, teraz to jest skisły skład, a nie stęchły. Nie zwróciłem na to uwagi na, w tym sezonie jeszcze, że to już jest, że to jest skisły skład. Ja myślę, że to jest cały czas stęchły. Widzicie, a jestem trochę opóźniony, nie? Widzowie. Macie opóźnionego paciora. Tam się biją. Oj.
Co ja zrobiłem? Jezu, chłop miał spaza i mi dał za dwieście. Dobra, widzowie. Zobaczymy, ile już mamy. Ja się z wami żegnam. Do widzenia.